Biała Podlaska, czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, godzina dwunasta dwadzieścia. Przekaz numer tysiąc dwieście siedemdziesiąt sześć. Trójcy Świętej, Święto. Bóg Ojciec. Jam jest, który jest, Bóg Ojciec, pierwsza osoba Trójcy Świętej. Kochane, umiłowane stworzenia, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu, witam was w dniu Święta Trójcy Świętej. Kocham was niezmiernie i pragnę, abyście stale podążali za głosem Bożym, nauczyły się go rozpoznawać, nie dały się zwieść mamieniem złego ducha. Pozwól, drogie dziecko, że to ja dziś przybliżę się do ciebie, aby przekazać słowa Bożej woli. Jestem Bogiem pełnym Bożej miłości, cierpliwości, wyrozumiałości, lecz też jestem Bogiem ze wszech miar sprawiedliwym, który potrafi upomnieć się o swoje. Wiem, że wielu z was upada na co dzień, a złe duchy nie dają wam spokoju. Rozumiem was i waszą słabość oraz to, że dość często upadacie skuszeni pokusą upadłego anioła. Nie lękaj się, o człowiecze, bądź pełen nadziei, trwaj ze mną i we mnie. Otwórz się na moje w tobie i poprzez ciebie działanie. Dziś w tym dniu, każdy, kto uczci Trójcę Świętą w specjalny sposób, to znaczy odmówi litanię i koronkę do Trójcy Świętej, ten otrzyma łaskę, niespodziankę i wiele, wiele innych. Dziś w niebie jest święto, bo naraz świętują trzy osoby Boże. W tym dniu Trójca daje wszystkim o wiele więcej swoich darów i łask niż zwykle, bo chce okazać całemu stworzeniu wraz z moim boskim Synem Jezusem Chrystusem i z Duchem Świętym ogrom naszej Bożej miłości, którą chcemy się z wami podzielić, a także z tymi, którzy się oczyszczają jeszcze w czyśćcu. Trójca Święta chce, aby każdy, kto żyje na ziemi, zbawił się, nigdy się nie potępił. Niestety, każdy człowiek ma wyjątkowy Boży dar, dar wolnej woli. Każdy człowiek codziennie dokonuje setek swoich wyborów, nie wszystkie wybory są dobre, nie każdy prowadzi drogą prosto do nieba. Wiele razy było do was mówione, dana była wam wyjątkowa propozycja, aby każdy żyjący na ziemi człowiek wyrzekł się swojej wolnej woli i ofiarował ją Bogu z miłości. Co oznacza to dla tego, kto tę wolę oddał z powrotem Bogu? Każdy niewolnik Bożej miłości, który się oddal, nigdy nie będzie potępiony, bo zaufał, zawierzył Bogu przez Maryję. Nie oznacza to, że nie zgrzeszy, nie popełni żadnego błędu, nie upadnie, ale że Trójca Święta daje mu łaskę, że z każdego upadku się podniesie, z każdego grzechu się nawróci, a łaska Boża przypilnuje Bożego niewolnika, że nigdy zbyt nisko nie upadnie. Ja chcę, aby każdy człowiek rozwijał się duchowo, nie stał w miejscu, nie kroczył w stronę pułapek złego ducha, a omijał je szerokim łukiem.
Dam łaskę świętego życia, powstawania z każdego upadku. O kochane dziateczki, pozwólcie mi działać w was, ale i poprzez was do woli tak jak chcę, tak jakie mam w was możliwości działania. Chcę, aby każdy, kto będzie czytał te słowa, zechciał się nad sobą zastanowić, czy jest jeszcze coś, z czego się nie wyspowiadał, nie oczyścił, coś co obciąża jego sumienie, coś co nadaje się do sakramentalnej spowiedzi świętej? Ja chcę, abyście panowali nad sobą, zwłaszcza nad swoimi myślami, odruchami i skłonnościami. Nie dajcie się zwodzić demonom, odrzucajcie każdą złą myśl, bo z każdej rodzi się zło i grzech. Słuchajcie uważnie swojego głosu sumienia, to ja ten głos wam dałem, aby was prawidłowo prowadził. Wiem, że nie każdy z was wie, co robić, dlatego to ja wam podpowiadam, co, kiedy i jak macie czynić, kiedy i jak działać. Szatan nie ma dostępu do waszych myśli, ale potrafi na nie wpływać. Demony to dawni aniołowie, oni nadal mają anielską naturę i takie same możliwości co dobrzy aniołowie, z tym, że jedynie dobrzy aniołowie mają dostęp do źródła Bożej łaski. Niestety demony utraciły tę możliwość na zawsze. Wszystkie dobre chóry anielskie z chęcią i miłością pełnią każdy Boży rozkaz, każde Boże polecenie. Dla każdego z nich móc cokolwiek uczynić dla Boga, dość często oznacza to możliwość posługiwania się Bożą mocą, a to zawsze samo w sobie daje tym duchom wielką satysfakcję. Co robić, jak demony stają się natrętne, namolne, nieustępliwe? Złe duchy nieustannie was obserwują, wiedzą więc o was więcej niż wy sami wiecie o sobie. Próbują was odstraszyć od modlitwy, ofiar, od postów i umartwień, starają się maksymalnie zniechęcić was do tych rzeczy. Dają wam liczne rozproszenia, zniechęcenia, oschłości i tym podobne. Waszym zadaniem jest ignorowanie mowy diabła, nie zwracanie na niego swojej uwagi. Nie jest to proste, ani łatwe, ale możliwe. Zechciejcie prosić Trójcę Świętą o łaskę skupienia, o łaskę pokonania pokus, a nade wszystko o łaskę wierności Bogu. Zechciejcie prosić swojego anioła stróża o pomoc, o jego interwencję, o przegnanie od was kusiciela. Nigdy nie słuchajcie tego, co mówi do was zwodziciel, odrzucajcie jego każdą propozycję, nigdy nie wchodźcie z nim w dyskusję, to głupota z waszej strony. Proście Ducha Świętego o łaskę modlitwy, o to by nie była rozproszona. Ja chcę, abyście nie wykonywali w czasie modlitwy innych czynności, bo to odwraca waszą uwagę, a zwłaszcza niweluje dobre skutki waszej modlitwy. Starajcie się modlić klęcząc, to najlepsza możliwa pozycja.
W najgorszym wypadku módlcie się na siedząco, na pewno nie powinniście modlić się w pozycji leżącej, poza osobami obłożnie chorymi. Wasza postawa w czasie modlitwy ma wielkie, ogromne znaczenie. Dobra, właściwa postawa zawsze pomaga, ta zła niweluje zasługi. Zechciejcie zauważyć, że sama modlitwa to o wiele za mało, abym mógł wam szybko coś dać, coś, na czym wam bardzo zależy. Wasza modlitwa powinna być wspomagana jakąś niemałą ofiarą, postem, dopiero wówczas nabiera realnie większej wartości w moich świętych oczach. Mógłbym wam dać łaskę bez większego waszego wysiłku, ale wówczas tego nie docenicie. Prawie każdy człowiek ma w swojej naturze, że docenia dopiero to, co go słono kosztuje. Na co dzień otrzymujecie od Boga wiele łask i darów, mało kto za nie dziękuje po ich otrzymaniu. Ja chcę, abyście się nauczyli wszelkiej wdzięczności, nie tylko Bogu, ale także drugiemu człowiekowi, to jest bardzo ważne, istotne. Ja chcę ofiarować wam bardzo dużo, jednak to wy sami mnie mocno ograniczacie, nie chcecie brać ode mnie, ja zawsze daję hojną ręką. Im wy sami będziecie mnie dawać hojniej, tym hojniej ja wam będę dawał moje dary i łaski. Jeżeli wy tylko prosicie i prosicie, a nic od siebie nie dajecie, jesteście dla Boga skąpi, tym samym silnie ograniczacie moją hojność. Wielu z was jest uboga, ma liczne niedostatki, ma bardzo niewiele, dlatego ja chcę od takiej osoby nie resztek jej pieniędzy, nędznego majątku, ale bogactwa duchowego. Zawsze możecie ofiarować mi swój czas, swoją modlitwę oddawaną do Bożego skarbca, wasze posty i ofiary, bóle, cierpienia i tym podobne. Kto może i zdoła, niech często zamawia msze święte do Bożego skarbca, do Bożej dyspozycji. Potrzeb jest bardzo wiele, a ofiarników bardzo mało. Wielu z was chce, abym im mówił, co mają robić, jak żyć, jak działać. Nie będę do was mówił indywidualnie, bo przez to nie mielibyście żadnych zasług, a tylko nimi zdobywacie niebo. Wystarczy, jak mówię do was przez prawdziwe objawienia, słuchajcie z uwagą tych słów i wypełniajcie je, a wszystko będzie dobrze. Do tego, abyście żyli tak jak ja chcę, niezbędna jest praca jako środek, źródło waszego utrzymania. Jednak sama praca to nie wszystko, do tego potrzeba jeszcze waszej modlitwy, postu i umartwień. Każdy z was ma swoje kłopoty, swoje problemy. Ja chcę, abyście mi o wszystkim mówili, zwłaszcza odwiedzając swojego Boga obecnego w Trójcy Świętej w Najświętszym Sakramencie. W tym kawałku konsekrowanego chleba jest cała Trójca Święta, a nie tylko sam Jezus. Przy każdym tabernakulum i wystawionym Najświętszym Sakramencie obecna jest Maryja. Prosząc o coś Trójcę Świętą, zawsze proście przez Maryję, a o wiele szybciej dostaniecie to, o co prosicie, niż byście prosili bez niej.
Z woli Trójcy Świętej to Maryja pośredniczy każdej łasce, nic się nie dzieje bez jej obecności. Maryja zasłużyła na to, co ma teraz całym swoim życiem i ofiarami, które złożyła, na każdy tytuł i przywilej, który dostała od Trójcy Świętej. Tylko ona prosi Trójcę Świętą o to, o co inni święci się nie odważą prosić. Jest dość poważna sprawa na całym świecie, ludzkość brnie w swoich grzechach coraz głębiej i głębiej, zamiast słuchać swojego Boga, słucha demonów. Jeszcze tylko kilkanaście tygodni, a zamknie się czas dany Maryi. Po tym czasie zniknie resztka Bożej ochrony danej całej ludzkości, a zacznie się w pełni realizować święta, Boża sprawiedliwość. Co to oznacza dla ludzkości? Każdy człowiek, który nie będzie miał Bożej ochrony indywidualnie, odczuje na sobie działanie wielu upadłych aniołów. Ci, którzy grzeszą bez opamiętania, na sobie samych odczują złe konsekwencje dokonywanych przez siebie wyborów. Im więcej kto będzie grzeszył, tym mocniej na sobie odczuje konsekwencje działania szatana. Jeżeli ktoś oddał się szatanowi, ten doświadczy na sobie samym jego złowrogiego działania. Zamiast realizowania kłamliwych obietnic, będzie coraz bardziej i bardziej wciągał swoje ofiary do piekielnej czeluści. Ostatnią szansą dla całej ludzkości będzie oświetlenie sumień światłem świętej, Bożej sprawiedliwości. Każdy człowiek, który żyje na ziemi, będzie miał szansę i okazję, aby się nawrócić, odwrócić się od zła, które czynił, odwołać cyrografy, nawrócić się. Kto z tych, którzy oddali się diabłu, nie zechce się nawrócić, ten kto ponownie dobrowolnie odda się demonom, ten będzie przez nich opętany. Wielu z nich jeszcze za swojego życia popełni grzech nieodpuszczalny, grzech przeciw Duchowi Świętemu. Niestety, takich ludzi będzie wielu. Ci ludzie bezpowrotnie utracą zbawienie i to nimi posłużą się demony, by zabijać i mordować wiernych Bogu ludzi. Polacy, jeżeli posłuchacie Bożych rozkazów, Bożych poleceń, a biskupi i kardynałowie z polskiego episkopatu wypełnią to, czego chce Trójca Święta, to Polska jako jedyny kraj może być wyjęta ze sfery wpływów i działania syna zatracenia, Antychrysta. Jeżeli jednak biskupi i kardynałowie polscy zadecydują, że ponownie oddadzą się szatanowi, ten ich eksterminuje, zlikwiduje. A ja demonom w tym nie będę przeszkadzał. W miejsce złych biskupów, którzy utracą swoje życie, powołam nowych, tych, którzy z miłością i sumiennością będą wypełniać wszystkie Boże polecenia. Sami zauważycie, jak bardzo teraz wszystko będzie się antagonizować, źli będą jeszcze gorsi, a ci dobrzy będą się jeszcze bardziej uświęcać. Tym dobrym zapewnię ocean łaski i darów, z tych złych zdejmę resztki ochrony.
To wasze domy staną się tymi miejscami, gdzie będzie bezpieczne schronienie. Nie zapominajcie w tych swoich domach o w miarę regularnej modlitwie, poście i ofiarach oddawanych do Bożego Skarbca. Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu, kocham was i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania, z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Pragnę, abyście się opamiętały, nie pozwoliły przejąć swojej duszy, swojego serca przez księcia tego świata, demona. Tak bardzo pragnę, abyście i wy otworzyły swoje serca na pełne moje działanie, nigdy nie hamujcie łask, które wam tak chętnie ofiarowuję. Tak bardzo was kocham i tak bardzo spragniony jestem waszej miłości i czułości. Nie myśl, biedny człowiecze, że jestem bez serca, bo choć jestem Bogiem, odczuwam nieodpartą potrzebę kochania i bycia kochanym. Niestety, trwa końcówka czasu, w którym pozwoliłem w miarę swobodnie działać upadłym aniołom. One uwijają się jak w ukropie, aby zagarnąć do piekła kogo tylko zdołają. Niestety, z powodu zbyt małej ilości osób modlących się, poszczących, umartwiających się idzie na zatracenie, do miejsca wiecznej pokuty, do jeziora ognia i siarki, do piekła zbyt wielu ludzi. Coraz bardziej ludzie zaczynają słabnąć, nawet ci pobożni, słabną wybrani i prorocy, mocno słabną kapłani i hierarchia. Szatan próbuje na was wymuszać lenistwo, także lenistwo duchowe. Coraz mniej osób chce się wysilać w pracy dla Boga i dla bliźniego oraz dusz. Szatan zniechęca was do duchowego wysiłku, zwłaszcza do modlitwy sercem, do postu i jałmużny. Zniechęca was do czynienia dobrych uczynków, tych co do duszy, ale i tych co do ciała. Upadli aniołowie chcą, abyście zrezygnowali z czynienia wszelkiego dobra, a skupili się na upadkach, na mnożeniu waszych grzechów. Jeżeli Polacy się nie opamiętają, jeżeli nie odwrócą się od zła, które czynią, jeżeli nie zaczną się wszyscy modlić, pościć, składać Bogu swoje ofiary, to upadek całego polskiego narodu i jego zatrata nastąpi dość szybko. Szatan rozkłada moralnie i duchowo wszystkie warstwy społeczeństwa, także wszystkie warstwy duchowieństwa. Jeszcze chwila, a w pełni zacznie działać święta, Boża sprawiedliwość. Jeżeli wy Polacy się nie opamiętacie, nie nawrócicie się, nie rozpoczniecie duchowej odnowy, jeżeli nie zaczniecie się właściwie modlić, pościć, dawać swoje ofiary, to nadchodzący wir wydarzeń sprawi, że z trzydziestu ośmiu milionów Polaków zostanie was tylko osiem milionów. Proszę was i ostrzegam, lecz słuchają mnie wciąż te same osoby, inni nie chcą się nawet wysilić. Coraz bardziej atrakcyjnym się staje to, co wam demony proponują, ale jest to jedynie iluzja pozorów.
Każdy, kto się zaszczepił i jeszcze zaszczepi teraz i w przyszłości, a zdoła przeżyć, szybko się zgodzi na przyjęcie biblijnego znamienia bestii, czypa R F I D. Wszczepione czypy i nanoczypy spowodują w waszym ciele na tyle poważne zmiany genetyczne, że pełną kontrolę nad takimi osobami przejmą demony. Czas końca trwa, jaką teraz podejmiecie decyzję? W którą stronę pójdziecie? Przez lata i stulecia ostrzegaliśmy was, proponując odpowiednie rozwiązania, lecz kto z was chce słuchać swojego Boga? Niczym się nie zniechęcajcie, lecz starajcie się wiernie trwać przy Bogu, starajcie się tak żyć, tak działać, aby uratować swoją wieczność. Kto mnie posłucha? Kto zechce ze mną współpracować? Zawsze wszystko ochotnie przyjmujcie z Bożej ręki, w pełni zgadzajcie się z wolą Bożą, nawet, a może zwłaszcza wtedy, kiedy się to wam nie podoba. Proście Boga tylko o to, co wam jest niezbędne, konieczne do życia i działania. Zaufajcie prowadzeniu Ducha Świętego i Maryi, nie musicie niczego się obawiać, bo Trójca Święta i Maryja sami wszystkim chętnie się zajmą. Tylko zaufajcie i zawierzcie nam wszystko. Czy stać jest was na to? Chcę wam pomóc, chcę was prowadzić, tak jak dobry ojciec lub matka prowadzi swoje dziecię za rękę, czy mi na to pozwolicie? Kocham was niezmiernie, o moje dzieciny, i z miłością przytulam do wnętrza mojego świętego, zranionego ludzkimi grzechami ojcowskiego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie, dlatego tak bardzo staram się o was, o wasze zbawienie. Chcę, abyście mi zaufali do końca i pozwolili mi na działanie w was i przez was. Czy to kiedykolwiek docenicie? Ufajcie mi do końca, nie pozwólcie, by demon was okłamywał. Nie pozwólcie się zniewolić złym duchom, nie zniechęcajcie się jakimikolwiek trudnościami. Ja mimo wszystko, pomimo waszej krnąbrności, bardzo mocno was wszystkie kocham. Czy tego nie czujecie? Czy to docenicie? Kiedy? Bóg Ojciec.